Najwyższa pora zabrać się za oryginalną trylogię. Część czwarta. Jak zapewne część z was pamięta, na początku tej serii W P O P w piątek o piątej zrobiliśmy najgorszą możliwą rzecz i obejrzeliśmy Gwiezdne Wojny w kolejności chronologicznej. I tak wszyscy wiemy, co tam się dzieje pod względem fabularnym, więc żaden postronny nie ucierpiał. No ale wypadałoby w końcu zobaczyć, od czego to wszystko się zaczęło. A zaczęło się od małego, niezależnego filmu, którym pan George Lucas, początkujący reżyser, miał w końcu udowodnić, że jego praca ma jakąś wartość i będzie w końcu cenionym twórcą w tym jakże hermetycznym środowisku, jakim jest Hollywood. Po części udało mu się to kilka lat wcześniej przy okazji premiery amerykańskiego Graffiti, które reżyserował i był odpowiedzialny za scenariusz.
American Graffiti.
Bo przy budżecie niecałego miliona zarobił na tym sto czterdzieści, więc państwo producenci sobie pomyśleli: u, dzieciak zna się na temacie, zarobimy na nim, więc możemy mu teraz sypnąć trochę hajsu. Zatem zaczął pisać Gwiezdne Wojny i nie wiadomo, co było gorsze, ślęczenie nad scenariuszem i jego ciągłe przepisywanie, czy późniejsza produkcja, którą sam Lucas, w dużym skrócie, wspomina jako jeden wielki wrzód na dupie. Piasek był wszędzie, drażnił oczy i skórę, dostawał się w każdą szczelinę i załamanie. To już wiemy, skąd ta nienawiść do piasku. A czy ten wysiłek w końcu się opłacił? No ciężko powiedzieć, bo George'u tak za bardzo nie wierzył w swoją produkcję. Koniec końców stwierdził, że spełniła ona tylko dwadzieścia procent jego oryginalnej wizji. Mało. Na tyle mało, że założył się ze swoim wieloletnim kumplem Spielbergiem o dwa i pół procent zysków, znaczy ten mu odda tyle z Gwiezdnych Wojen, a ten mu odda tyle z Bliskich Spotkań trzeciego stopnia. No i zgadnijcie, kto na tym lepiej wyszedł. No ale przekonajmy się w dzisiejszym odcinku, jakim cudem ta pozornie prosta kosmiczna historyjka zdobyła serca milionów widzów na całym świecie i doprowadziła do... No ale skupmy się dzisiaj na pozytywnych aspektach. Play.
Spójrzcie, jakie oryginalne napisy początkowe! Jaki geniusz wymyślił taki prosty, ale jakże charakterystyczny sposób na rozpoczęcie swojego filmu. Nie wymyślił, tylko zerżnął z serialu science fiction z lat trzydziestych. A, też sobie zniszczyłem światopogląd, gdy dowiedziałem się, że ten motyw nie wywodzi się bezpośrednio ze Star Warsów. Żyjemy w kulturze remiksu, proszę państwa. Zatem poznajemy naszych głównych bohaterów, dwa droidy R dwa D dwa i C trzy P O.
We're doomed.
Jaki Luke Skywalker, jaki Han Solo? To od nich zaczyna się pierwszy film i są potem w każdej kolejnej części. To są główni bohaterowie. Uciekają oni przed największym kaleką astmatykiem w tej części galaktyki. To pewnie jest ten zły. Wiecie, po czym poznaję?
Po tym, że jest czarny.
Dokładnie dlatego. Ludzie się czepiają, że szturmowcy mają złego cela, a tu proszę. Jeden, dwa, no ten pan akurat sam się przewrócił, Ty, tych dwóch też. No dobra, niech będzie, po prostu mieli cięcia budżetowe na szkolenia. Ale w sumie Luke sam później powiedział,
I can't see a thing in this helmet.
więc coś w tym musi być. Cały hajs poszedł na budowę Gwiazdy Śmierci, więc zbroje kupili po taniości. Takie niedopasowane.
Ej, chłopaki, wiecie, że mieliście włączyć na ogłuszanie? A teraz gdzie ta moja wyrodna córka? O, tu jesteś! Młoda damo, miałaś się już nie szlajać z tymi rebeliantami!
O, przepraszam, zapomniałam zapytać mamę o zgodę. A nie, czekaj!
Nie pyskuj, marsz do siebie!
Już dobrze, dobrze, idę do swojego pokoju na Alderaanie. A nie, wróć! Na szczęście droidy miały trochę więcej szczęścia i udało im się uciec z tajnymi informacjami, które przekazała im Leia.
Secret mission? What plans? What are you talking about? I'm going to regret this.
There goes another one.
Hold your fire. There's no life forms.
Jakże inaczej potoczyłyby się losy galaktyki, gdyby ten pan wydał inny rozkaz. Co oni oszczędzali amunicję w tym dniu?
There goes another one.
Otworzyć ogień?
No i plany bezpiecznie sobie wylądowały na piaszczystej planecie Polska. Za pięć lat, jak tak dalej pogoda będzie wyglądać. W ogóle cała Europa Środkowa.
We seem to be made to suffer. It's our lot in life. Where do you think you're going? Well, I'm not going that way.
Oczywiście, że rozdzielenie się na pustyni było doskonałym pomysłem.
Go that way. You'll be malfunctioning within a day, you nearsighted scrap pile. What's that? A transport! Over here!
Panu nie zaprogramowali, żeby nie wozić się z obcymi, dosłownie z obcymi, bo jesteśmy w kosmosie, wszyscy rozumieją. Jakkolwiek Artu by nie chciał uciec przed tym wrzodem na dupie, zawsze do siebie wracają.
R two? R two D two, it is you! It is you!
Ale może lokalny farmer wilgoci Luke będzie miał z nich lepszy pożytek niż pustynni złomiarze?
Uncle Owen!
Yeah?
This R two unit has a bad motivator, look!
O, to tak jak ja, gdy mam się zabrać za cokolwiek. Zatem z braku laku zakupili tę oto dwójkę.
Have you been in many battles?
Several, I think. Actually, there's not much to tell.
Niewiele, jak na trzy filmy i serial niewiele, ale Artu ma małą usterkę.
Were you on a star cruiser?
Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only hope.
What's this?
Help me, Obi-Wan Kenobi.
Who is she? She's beautiful.
Ale ładna pani. Przeleciałbym pół galaktyki, żeby ją spotkać. Nic dziwnego, jak ostatnią kobietą, jaką widział na tej pustyni, to jego ciotka. Tyle, że nie. Uwaga, ciekawostka time. Nie da się nie zauważyć, że młody dosyć często wspomina o swoich znajomych,
But I was going into Tosche Station to pick up some power converters.
You can waste time with your friends when your chores are done.
Oh, and he can't stay here forever. Most of his friends have gone.
których nigdy nie widzimy, a w przeciwieństwie do moich, jego przyjaciele są prawdziwi i występują w usuniętej scenie, gdzie jedna z koleżanek, no może coś tam będzie, coś poderwie sobie Luke.
There was a lot of firing earlier. Hey!
No dobra, jest zajęta, ale wiecie, o co chodzi. O to, że jedną z dwóch kobiet wycięli w najbardziej dochodowym filmie tamtych czasów. Ja absolutnie nie chcę tej pani obrażać albo jej nawrzucać, ale Ech, wyobrażacie to sobie? Tyle przegrać! Być wyciętym z pierwszych Gwiezdnych Wojen, a potem zagrać tylko w dwóch filmach, z czego jeden to niemiecki dramat erotyczny. To smutna historia. Niestety wiadomość Lei znika szybciej niż moi urojeni znajomi, gdy wezmę leki.
There you go. Wait a minute, where'd she go? Bring her back. Play back the entire message.
No ale nie ma co się przejmować pierwszą lepszą panną z hologramu. Trzeba romantycznie popatrzeć na podwójny zachód słońca.
See what you can do with him. I'll be right back.
Okej, a teraz sobie ładnie powyglądam i możemy wracać. Nigdy nie rozumiałem tej sceny. Okazuje się, że zdjęcie blokady z droida było dość słabym pomysłem,
There you go.
Kept babbling on about his mission.
Oh, no.
więc ruszamy na pustynię go poszukać.
Look, there's a droid on the scanner. Dead ahead.
Wiedzieliście, żeby uzyskać ten efekt, po prostu założyli lustro, które ukryło kółka? Kolejne ciekawostki z planu.
Hey, whoa, just where do you think you're going?
Master Luke is your rightful owner now. We'll have no more of this Obi-Wan Kenobi gibberish.
Obi-Wan Kenobi. Masz na myśli tego pustynnego żula, który zmienił imię na Ben Kenobi, żeby go Imperium nie znalazło. Sneak na sto. I straszy ludzi! Co to za soniczny krzyk? Którego oczywiście nigdy więcej nie usłyszymy, bo doskonale wiemy, że w Star Warsach jedną moc można użyć tylko na jeden film. Jak to szybkie bieganie z jedynki.
Hello there.
Jest! Mamy to! Powiedział to!
Hello there.
Hello there. Well, then, the droid does belong to you.
Don't seem to remember ever owning a droid.
O ty gnoju, mnie nie pamiętasz? Pół galaktyki z wami uratowałem, a teraz nie pamiętam, żebym miał droida, jestem stary. Co za niewdzięczny s- No ale Obiemu zebrało się na wspominki.
How did my father die?
Tak naprawdę to nie zginął, tylko uciąłem mu rękę i nogi, podjebałem miecz i zostawiłem na pewną śmierć w śmiertelnym ogniu lawy. To co, młody, lecimy? Na szczęście Artu długo nie chowa urazy i odtwarza całą wiadomość.
You must see this droid safely delivered to him on Alderaan.
No i co z tym faktem zrobimy?
You must learn the ways of the Force if you're to come with me to Alderaan.
I'm not going to Alderaan. I've got to get home. It's late. I'm in for it as it is.
No to trudno. Oczywiście, że się zgodził. Bo jaki normalny dwudziestolatek nie chciałby polecieć na kosmiczną przygodę i mordować ludzi świecącym patykiem? Ja bym chciał. No i nie da się ukryć, że w podjęciu tej decyzji pomogła mu trudna sytuacja rodzinna. A właściwie jej brak.
Uncle Owen!
Sprawdź teraz gorące cioteczki w twojej okolicy. No ale na piechotę nie dojdziemy na tego Alderana. Wypadałoby załatwić jakiś statek w najmniej podejrzanym barze w okolicy. O kurwa diabeł!
Hey, we don't serve their kind here.
What?
Your droids. They'll have to wait outside.
Gości u siebie szatana we własnej osobie, a droidy mu przeszkadzają. Co to za podwójne standardy? Na pomoc naszym bohaterom przychodzi Han Solo we własnej osobie.
Yes, indeed. If it's a fast ship.
You've never heard of the Millennium Falcon?
Should I have?
It's a ship that made the Kessel Run in less than twelve parsecs.
Parsek to jednostka odległości, więc jego statek przebył taką odległość w taką odległość. A to cwaniak. Nie wspominając o tym, że do wyliczenia parseka jest potrzebna odległość Ziemi od Słońca. Czy coś takiego, nie, nie rozumiem tego obrazka. Znajdą się mądrzejsi ode mnie, którzy to wytłumaczą, więc... Więc skąd w Star Warsach wiedzą o Ziemi? Tyle pytań, których ani Obi-Wan, ani Luke nie będą zadawać, bo koledzy z Imperium siedzą im na ogonie. Podobnie jak Han Jabbie.
Look, Jabba, even I get bored sometimes. You think I had a choice?
Nigdy mi nie dawało spokoju, jakim cudem Jabba się aż tak spasł w przeciągu tych dwóch części. Ze zgrabnego ślimaczka do przeciętnej feministki w cztery lata bodajże. Ale na szczęście na Reddicie można znaleźć poważne analizy fanów i wyjaśnienia tego stanu rzeczy. Czyli Dude like to eat. Ja to kupuję. A tak na poważnie to panu Lucasowi zachciało się zmian w materiale źródłowym, bo oryginalnie tej sceny tutaj nawet nie było. Znaczy w pierwszej kinowej wersji, zaraz po zabiciu Greedo tak to zmontowali.
Yes, I bet you have.
Który nie strzelił pierwszy, a Han nie odwalał tego What is love?
Yes, I bet you have.
Tam przeszli od razu do hangaru. To co, oni po latach nakręcili tę scenę? No nie, wykorzystali wycięty fragment rozmowy z tym panem i podmienili go na komputerowego Jabbę. Dwa razy!
You think I had a choice?
Nie ma co rozpamiętywać, trzeba lecieć na Alderana. Ups, jednak nie. Zmiana kursu, panie Solo.
Are you all right?
Chociaż jeśli chodzi o kolejne wersje tych filmów, to to nie daje mi akurat spokoju.
Felt a great disturbance in the Force. As it seems the voices have arrived.
Gościu musiał dodać Jabbę. Rozumiem. Rozszerzyć trochę bezkresną pustynię albo miasto. Rozumiem. Nawet ten kamień, za którym chowa się Artu. Rozumiem. Tylko nie rozumiem, dlaczego nikt nie pomyślał, żeby poprawić te miecze świetlne. Ten biedny artysta starał się jak mógł, żeby to świecidełko podążało za rękojeścią. Ale no... No trochę mu nie wyszło. Wiecie, oni musieli to wszystko w tamtych czasach na taśmie rysować, wycinać, później podświetlać, skanować, jeszcze raz nakładać. A teraz klikniesz dwa razy w programiku w komputerze i masz miecz świetlny. Takiej prostej rzeczy nie poprawiliście. Dlaczego?
Kurwa!
Nasza ekipa nie ma gdzie za bardzo teraz wylądować, więc najbliższym przystankiem jest Gwiazda Śmierci. Śmierci. No i jak wszyscy biali ludzie w niebezpiecznych miejscach musieli się rozdzielić.
The Force will be with you. Always.
Chyba że akurat nie będzie. No ale coś tam wymyślisz. Czym się? Niby teoretycznie nie mieli tutaj lądować, ale dzięki temu uratowali księżniczkę.
Aren't you a little short for a stormtrooper?
I'm here to rescue you. I've got your R two unit. I'm here with Ben Kenobi.
Ben Kenobi, where is he?
Co za zbieg okoliczności! E, ona jeszcze nie wie, że to jej brat. A w międzyczasie dochodzi do epickiego spotkania starych znajomych.
Nareszcie się widzimy, Obi-Wanie. Tym razem w dużo lepszym oświetleniu.
Your powers are weak, old man.
You can't win, Darth.
Posłuchaj no, staruszku.
Strike me down.
Tydzień temu wyrżnąłem cały korytarz rebeliantów w najbardziej epicki możliwy sposób i rozdupcyłem mocą cały statek. Jakby mi się chciało, to bym cię w pół sekundy ukatrupił. Ale mi się nie chce.
If you strike me down, I shall become more powerful than you can possibly imagine.
Ta? No to zobaczymy.
Hehe, potężniejszy, chyba w dupie.
Młody chciał przykozaczyć, tylko głosy w głowie sugerują mu:
Run, Luke, run!
no nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, bo udało im się przekazać plany gwiazdy do siedziby rebeliantów, gdzie na odprawie przed atakiem pan chwali się swoim najnowszym Atari.
A small one-man fighter should be able to penetrate the outer defense.
Wiedzieliście, że ta animacja to jedyne efekty komputerowe, jakie zostały użyte w tym filmie? Bo w tamtych czasach za pomocą grafiki trzy D można było osiągnąć maksymalnie takie coś. Najwyższa pora na najbardziej epicką scenę w historii kinematografii. I mogliśmy narzekać na dziwne miecze świetlne, ale trzeba przyznać, że atak na Gwiazdę Śmierci trzyma się do dzisiaj. Coś za dobrze idzie tym rebeliantom, więc Vader postanawia wziąć sprawy we własne ręce. A przynajmniej w to, co z nich zostało.
Close up formation.
Ehe, no i gdzie teraz ta twoja moc, gówniorzu?
Mam coś lepszego niż moc. Siłę przyjaźni.
Zaraz, to?
Look out! You're all clear, kid. Now let's blow this thing and go home.
Use the Force, Luke.
You switched off your targeting computer. What's wrong?
Nothing.
Słuchaj młody, ja wiem, że przechodzisz okres buntu i ci się teraz zachciało w jakieś moce wierzyć. Ja ci się absolutnie nie będę mieszał do religii. Wierz sobie w co tam chcesz, ale jak przez to wyłączyłeś komputer pokładowy i teraz nie trafisz, to jak tutaj wrócisz, to ci nogi z dupy powyrywa. Okej, masz szczęście. Trzeba jeszcze odbębnić oficjalne podziękowania, wręczenia nagród i dyplomy i koniec. Zatem obejrzeliśmy właśnie Gwiezdne Wojny Nowa Nadzieja, czyli pierwsze w kolejności kręcenia Star Warsy i...
No kurde, trzyma się ten film. Oczywiście niektóre archaiczne efekty specjalne mogą czasami wybić widza z rytmu, ale ta historia jest tak dobrze poprowadzona, bohaterowie są sympatyczni i bardzo szybko do polubienia, a ta cała mityczna otoczka związana z mocą tak to wszystko spaja, że po prostu dobrze się to ogląda. No i co tu więcej powiedzieć o filmie, który jest regularnie chwalony od ponad czterdziestu lat? To o czym świadczy?